Zbliżam się w pokorze i niskości swej. Wielbię Twój majestat skryty w hostii tej. Tobie dziś w ofierze serce daję swe. O, utwierdzaj w wierze, Jezu, dzieci Twe.
Witam wszystkich serdecznie. Msza święta ma moc przygotować nas do śmierci, do celu naszej drogi, do tego, co dla chrześcijanina jest najważniejsze. Śmierć. Witam wszystkich bardzo serdecznie na kolejnym naszym odcinku. Zajmujemy się mszą świętą i kolejny moment bardzo ważny w tej mszy świętej. Spowiadam się Bogu Wszechmogącemu i wam, bracia i siostry, że ja bardzo zgrzeszyłem. Moja wina, moja wina, moja bardzo wielka wina. Ten moment nas może przygotować właśnie do śmierci. Co mam na myśli? Zobaczcie, że jak człowiek trafia do czyśćca, to to, co się w czyśćcu najprawdopodobniej dzieje, to jest staje w całej prawdzie o sobie. Widzi jakby kadr za kadrem, sekunda za sekundą, całe swoje życie. Wszystkie konsekwencje, dobre i złe, swoich uczynków, swoich słów, swoich dążeń, pragnień, wszystko, co narobił. Jakby całe życie ci się nagle odsłania, Pan Bóg ci je pokazuje. Wszystko to, co zrobiłeś, jakie były efekty. Wszystko to, czego nie zrobiłeś, jakie były efekty. Całe zło wypowiedziane, wykrzyczane, całe zło wyrzucone drugiemu człowiekowi, wszystko to staje ci nagle przed oczami. I oczywiście w czyśćcu co się dzieje? Jak człowiek widzi to, co narobił, to zaczyna nad tym płakać, zaczyna mu być źle, zaczyna żałować, zaczyna dosłownie jakby cierpieć. Takim małym czyśćcem jest jakby rachunek sumienia. Ja patrzę w głąb swojego serca, patrzę w głąb siebie, patrzę na to, co było dzisiaj, na to, co było wczoraj, przedwczoraj, tydzień temu, na całe życie. Analizuję siebie. Robię jakby listę swoich grzechów i zaczynam żałować. Wzbudza się we mnie żal, smutek. Nie chcę tego. Zaczynam jakby gardzić tym złem. I ten żal za grzechy zabija we mnie starego człowieka, rodzi się nowy. Ten do życia wiecznego. I to się ma szansę stać podczas mszy świętej. Zobacz, że podczas mszy świętej ma szansę przeżyć taki mały czyściec. To znaczy tu i teraz zdać sobie sprawę z tego, że bardzo zgrzeszyłem myślą, czyli masz tę chwilę, żeby przemyśleć, kogo w sercu swoim przekreśliłem, kogo w sercu swoim osądziłem, odrzuciłem, kogo myślami swoimi zabiłem, komu zazdrościłem. Zazdrość tak wiele zła przynosi. Słowem możemy podczas mszy świętej wspomnieć chociaż kilka słów. Kilka słów, którymi zraniłem kogoś. Albo kilka słów, którym komuś nie pokazałem miłości, szacunku. Kilka słów zrodzonych z tchórzostwa, słów pełnych kłamstwa. Myślą, słowem, uczynkiem i zaniedbaniem. Zobacz, że podczas mszy świętej mam szansę jakby chociaż trochę, kadr za kadrem prześledzić jakiś kawałek dnia. Czyli jakiś kawałek czyśćca mam w cudzysłowie z głowy. Jakiś kawałek czyśćca mam szansę przejść tutaj na tej ziemi. Jakiś kawałek czyśćca mam szansę zaliczyć, w cudzysłowie zaliczyć już teraz. Zobaczcie, jaka ogromna łaska dla chrześcijanina, dla katolika. To jest to, co jest takie bolesne, takie straszne, takie trudne w czyśćcu, my mamy szansę już teraz. Mamy szansę już teraz trochę jakby mniej boleśnie. I wszystko to w przestrzeni mszy świętej, w przestrzeni łaski, w przestrzeni ciszy. Pamiętacie, że ta msza święta się zaczęła od pocałunku, od słów Boga pełnych miłości, pełnych czułości, delikatności. I ten pocałunek miał mnie przygotować na tę chwilę. Na tę chwilę trudną, na tę chwilę spotkania z prawdą, na tę chwilę spotkania z całą prawdą o sobie. Z kawałkiem mrocznej, ciemnej mojej strony. Aby tę ciemną, mroczną stronę moją pokonać.
Był znak krzyża, czyli była opowieść o tym, że Chrystus chce zstąpić w moją ciemność ze swoim światłem, że Bóg Ojciec posyła Chrystusa, czyli posyła prawdę w moje życie. Na początku to było takie filozofowanie, a teraz masz bardzo, bardzo tu i teraz. Bo ta prawda o tobie to jest między innymi prawda o twoim grzechu. Prawda o twoim tchórzostwie, prawda o twojej obłudzie, o twoim fałszu, prawda o twoim gniewie, prawda o twoich słabościach. Prawda o tym, że my, choć jesteśmy dziećmi, to jednak buntownikami. Buntownikami idącymi często przeciw Bogu, a nie razem z Nim. Prawda o zmylonych krokach. Spowiadam się Bogu Wszechmogącemu. Spowiadamy się także i wam, bracia i siostry. Kolejny moment jesteśmy jakby zaproszeni do tego, aby wyznać grzech Kościołowi. Pamiętasz, Kościół to jest wspólnota. Kościół to nie jest papież, biskupi, księża. Kościół to jest wspólnota, to jesteśmy my, to jesteś ja i ty. Wyznajemy swoją winę, swój grzech, swoje zmylone kroki Kościołowi. To jest tej wspólnocie, którą skrzywdziłem. Bo wystarczy, że katolik, że wszyscy twoi sąsiedzi wiedzą, że jesteś katolikiem. I wystarczy, że ci wszyscy sąsiedzi twoi widzą, że kłamiesz, że jesteś skorumpowany, że upijasz się alkoholem, to ci wszyscy sąsiedzi od razu będą mówić, a po co on chodzi do kościoła? A ci wszyscy, co do kościoła chodzą, no to oni wszyscy kradną. Po co chodzić do kościoła, jeżeli oni kłamią? Czyli to, co twój grzech automatycznie rzutuje się na całą wspólnotę. Rzuca cień na całą wspólnotę. Skoro jeden, to wszyscy. Tak ludzie często sądzą. A więc twój grzech, on rani Kościół. On niszczy Kościół, on go zabija. On go brudzi.
On rzuca plamy na nas wszystkich. Kościół to są konkretni ludzie, to są członkowie twojej rodziny. Twój grzech, twój krzyk rani konkretnych ludzi. Twoje kłamstwo uśmierca konkretnych ludzi. Twoje siostry, twojego brata, twojego teścia, zięcia, syna, córkę, koleżankę. Twoja obmowa niszczy twoich przyjaciół, twoich bliskich. I właśnie ten Kościół jest zaproszony do tego, aby Tobie przebaczyć. Ten Kościół jest zaproszony do tego, aby umrzeć, tak jak Chrystus umarł za grzesznika, biorąc na siebie grzechy konkretnego człowieka. Taki Kościół jest zaproszony, aby stał się Chrystusem, aby wziął na siebie grzechy tego, który wyznaje winy. Wziąć na siebie oznacza przebaczyć. Wziąć na siebie oznacza zatrzymać zło na sobie. Zło dobrem zwyciężyć. Przebaczyć oznacza zwyciężyć zło dobrem. Nie pozwolić, aby się rozprzestrzeniało. Czyli się nie mścić. Kościół każdego dnia, mówiąc moja wina, moja wina, moja wina. I proszę was, bracia i siostry, o modlitwę za mnie do Pana Boga naszego. Kościół zobowiązuje się niejako do modlitwy, do tego, żeby przebaczyć i prosić Boga o przebaczenie. Kościół się zobowiązuje do tego, żeby umrzeć za grzesznika. I ty, wyznając razem z innymi swoją winę, jednocześnie jesteś zaproszony do tego, aby także przebaczać. Aby w tym momencie już nastąpiła pewna śmierć. Mówiliśmy o tym, że msza święta to jest pamiątka i urzeczywistnienie śmierci i zmartwychwstania Chrystusa. Pamiątka, jasne, fajnie się wspomina, ale urzeczywistnienie, to znaczy, że to się ma stać tutaj i teraz. To się dzieje tu i teraz. Tu i teraz umierasz, bo tu i teraz wyznajesz swoje grzechy. Tu i teraz umierasz, bo tu i teraz musisz przebaczyć. Musisz. Brzydkie słowo. Jesteś zaproszony do tego, aby przebaczyć. Żeby umrzeć dla swojej zemsty. Żeby twoja zemsta umarła. Żeby twój gniew umarł. Żeby twoje poczucie krzywdy zniknęło na zawsze.
I to się wszystko dzieje w przestrzeni, którą czyni Duch Święty. W przestrzeni Jego ogromnej mocy. W przestrzeni Ducha Świętego, który jest wspomożycielem, tego, który jest potężnym Panem, który daje siłę, aby to uczynić. Po to On nam daje mszę świętą, abyśmy ten paschalny moment, czyli ten moment przejścia od tego, co jest śmiercią, co jest bólem, żalem, cierpieniem, do tego, co jest zwycięstwem. Przez przebaczenie można pokonać naprawdę zło. Wystarczy, że wszyscy zaczniemy sobie przebaczać, to nie ma już wojen. Nie ma żadnych wojen. Ani tych ogromnych, ani tych malutkich gdzieś tam w czterech ścianach. Spowiadam się Bogu Wszechmogącemu i wam, bracia i siostry, że bardzo zgrzeszyłem. I dalej prosimy konkretny Kościół, konkretnych ludzi. Zobaczcie, że Kościół wstawia się za całym światem. W czasie mszy świętej wołamy: Panie, zmiłuj się nad nami, Panie, zmiłuj się nad nami, Panie, zmiłuj się nad nami. Znaczy, że Kościół w tym momencie woła za całym światem. Ogromna rzesza ludzi, zaryzykuję takie stwierdzenie, nie żałuje za swoje grzechy. Nie żałuje za zło. Ogromna rzesza ludzi się usprawiedliwia. Usprawiedliwia swoje złe czyny, zatwardza swoje serce. Ogromna rzesza ludzi chwali się swoim dobrem, swoją wspaniałością. Pismo Święte mówi, dobrocią swoją chełpi się wielu. Ile razy chełpiłeś się Twoim dobrem, Twoją wspaniałością? Ile razy klękałeś przed swoim obrazem, przed tym, jaki Ty jesteś piękny i wspaniały i dobry i cudowny. Dlatego Kościół wstawia się podczas mszy świętej za całym światem. Kiedy Ty mówisz, Panie, zmiłuj się nad nami, to w tym momencie prosisz Boga o miłosierdzie nad całym światem. Msza święta jest najlepszą koronką do miłosierdzia Bożego, jaką Bóg dał temu światu. Bo w tym momencie prosimy o przebaczenie dla całego świata. Znaczy dla tych wszystkich konkretnych ludzi. Dla tych wszystkich małych i wielkich zabójstw człowieka na całym świecie. Prosimy o przebaczenie. Kościół, z tego miejsca, gdzie Ty jesteś, z Twojej wioski, z Twojego małego wioskowego kościółka, masz moc dosięgnąć najdalszych kontynentów i kogoś ocalić.
Kościół trzy razy mówi: moja wina, moja wina, moja bardzo wielka wina. Dlaczego? Przypomina sobie tutaj Kościół świętego Piotra. Święty Piotr, który trzy razy wyrzekł się Chrystusa. Trzy razy stchórzył, uciekając w grzech, w mrok, w ciemność. Można by powiedzieć, trzy razy zabił. Trzy razy nie obronił. Więc Chrystus go zaprosił, aby po zmartwychwstaniu, aby trzy razy wyznał mu miłość, aby trzy razy zadość uczynił. Kościół też ciebie zaprasza do tego, abyś trzy razy powiedział moja wina, abyś trzy razy powiedział: Panie, zmiłuj się nad nami. To znaczy, abyś postawił siebie na miejscu Piotra. Na miejscu Piotra, który był przyjacielem Chrystusa. Na miejscu Piotra, który był tak bardzo bliski Jezusowi, któremu Jezus poświęcił w Ewangeliach tak wiele czasu, tak wiele stron, tak wiele tekstu, tak wiele uwagi, tak wiele przyjaźni, tak wiele trudu i tak wiele łez. I ciebie Kościół, ciebie Chrystus na to miejsce stawia. Znaczy znowu w tym trudnym, bolesnym momencie raz jeszcze jesteś zaproszony do tego, żeby uznać siebie za przyjaciela Chrystusa. Nie tylko za grzesznika, nie tylko za kogoś, kto narobił, ale za kogoś, kto jest przyjacielem Boga. Za kogoś, kto zmylił kroki, kto zmylił adres, ale ciągle przyjacielem pozostaje. Za kogoś, kogo Chrystus zaprasza, wróć. Za kogoś, komu Chrystus mówi, ja się nie poddaję. Nie poddaję się w stosunku do ciebie. Nie poddaję się, ja nie opuszczam rąk. Ja ciągle walczę. Ja nie składam broni, Chrystus tobie mówi. I ty jesteś zaproszony do tego, żeby poczuć się jak Piotr, który z jednej strony jest grzesznikiem, a z drugiej strony ciągle jest przyjacielem. I ciągle jest zaproszony do tego, aby być jakby głową tego Kościoła. Na twojej wierze Chrystus ciągle chce budować swój Kościół. Na twojej miłości chce budować twój Kościół. Znaczy swój Kościół, tam gdzie jesteś ty. Na twojej odwadze, na twojej miłości. Chrystus jakby jeszcze raz podczas mszy świętej wyznaje grzesznikowi swoje zaufanie.
Dlatego proszę, i tam zaczynamy prosić Najświętszą Maryję Pannę o wstawiennictwo. Dlaczego ją? Bo ona jest jedyna bez grzechu. A skoro jest bez grzechu, to ona tak wiele może. Próbujemy się w niej schować, w jej niepokalaniu. Ona jest niepokalana. I w tej jej bezgrzeszności próbujemy się schować. Prosimy, aby ona jakby za nas się wstawiła. Zobaczcie, że to wstawiennictwo my w naszym zwykłym życiu ludzkim bardzo często praktykujemy. Próbujemy czasami przez kogoś coś załatwić, przez znajomości, bo ten ktoś jest temu komuś, u kogo próbujemy coś załatwić, jest jemu bardziej bliski. Jest jakby w stosunku do niego większym przyjacielem. Przepraszam za porównanie, jest w stosunku do niego bardziej umiłowany, bardziej niepokalany. I coś w tym jest. Jak przychodzi do mnie mój przyjaciel i wstawia się tam za kogoś, kogo ja w ogóle nie znam, to temu komuś jestem w stanie chętniej okazać moją pomoc, nawet się wysilić, bo mój przyjaciel mnie prosił. Kimś takim jest Maryja, która wstawia się za grzesznikami, która biegnie przed tobą zabrudzonym, zapaćkanym, skrzywionym. Ona biegnie przed tobą ze swoją czystością, ze swoim pięknem, ze swoim pięknym, naprawdę pięknym uśmiechem, ze swoją urodą. Ona biegnie, biegnie przed tobą i najpierw to Bogu pokazuje, a potem mówi Mu o tobie. Prosimy aniołów, żeby aniołowie się za nami wstawiali. Anioł oznacza posłany. Prosimy te święte duchy, które są posłane przez samego Boga. Bóg je posłał, aby nam pomagały do zbawienia. To znaczy, że znowu jakby powołujemy się na to, czego Bóg zapragnął. On pragnął nam dać tych, którzy nam pomogą. Więc korzystamy z Jego pomocy. Znaczy korzystamy z aniołów. Skoro oni są wysłani do nas, to my ich jakby w cudzysłowie wysyłamy do Boga. To jest dar wdzięczności. To jest dar, tak, Panie, ja przyjmuję Twoją łaskę. Ja przyjmuję to, co Ty dla mnie czynisz. I tym, co Ty dla mnie czynisz, Ja chcę iść do nieba. Znaczy nie swoimi siłami, a siłą, mocą tego, co Ty dajesz. Między innymi są to aniołowie. I was, bracia i siostry, wszystkich świętych, wszystkich, którzy szli taką drogą, jaką idę ja. Wszystkich, którzy mieli tak samo pod górkę jak ja. Lepiej lub gorzej, mniej lub więcej. Cały Kościół ja proszę, aby stanął tu i teraz. Bo tu i teraz toczy się ogromna walka. Walka z grzechem to jest największa walka, jaką my ludzie toczymy. Nie ma większej walki. Nie ma trudniejszej walki. Ja właśnie w tym momencie umieram. A my się tak bronimy przed śmiercią. Natura ludzka broni się przed śmiercią. Stary człowiek, o którym mówi święty Paweł. Stary człowiek nie chce umrzeć. On walczy. I dlatego my wzywamy całe wojsko anielskie, Matkę Bożą, wszystkich świętych i cały Kościół do tej walki. I to jest ten słynny apokaliptyczny Armagedon. To jest to miejsce walki, to miejsce zderzenia. To jest to miejsce, gdzie moje sumienie musi podjąć decyzję. Staję po stronie Boga albo po stronie śmierci. Stawiam przed wami ogień i wodę. Stawiam przed wami błogosławieństwo i przekleństwo. Mówi Stary Testament. Armagedon. Miejsce potężnej walki. Tym jest msza święta. Chrystus poszedł na krzyż, walcząc. Jak lew Judy, jak potężny lew, rzucił się do boju. Rzucił się do walki. I ty jesteś zaproszony do walki. Przebaczenie zawsze będzie walką. Przebaczenie drugiemu człowiekowi i sobie zawsze będzie walką, bo trzeba będzie pokonać swoją pychę, swoje poczucie krzywdy, swoje to bycie ofiarą. Trzeba wyjść z tego takiego poczucia bycia ofiarą. Trzeba znowu stać się silnym. A czasami jest nam wygodnie być ofiarą. Łatwiej jest czasami być ofiarą niż przebaczyć. Łatwiej jest czasami się skarżyć niż powstać z kolan. A do tego jesteś zaproszony na mszę świętej.
Proś dziś Ducha Świętego. Duch Święty jest tym, który przychodzi pouczyć świat o grzechu, sprawiedliwości i o sądzie. Przychodzi, aby nas pouczyć. Rozpoczyna się Wielki Post. Rozpoczyna się Środą Popielcową, czyli bardzo mocny akcent Bóg składa w ten dzień. Bóg mówi, walka trwa. Proś Ducha Świętego o Twoje zwycięstwo w tej walce. Święty Michał Archanioł, najpokorniejszy z aniołów. To imię brzmi, kto jak Bóg, któż jak Bóg? Najpokorniejszy z aniołów. Ten, który powiedział, Boże, bez Ciebie ani do proga. Bez Ciebie nic, a z Tobą wszystko.